Vlogmas dzień szósty.
A time to be cheerful and joyful, but baby, you left me alone. So send me lights and angels, help me through the changes, and I'll be waiting on Christmas night. So show me hope and glory, write us a different story, and I'll be waiting on Christmas night.
Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie.
Znowu dzień dobry, kochani.
Co my dzisiaj mamy?
Witamy Mikołajki znaczy.
Dzisiaj mamy znaczy Mikołajki i szykujemy tutaj, słuchajcie, mamy 6 grudnia
Ja powiem wam pierniczki i jeszcze mleko, i jeszcze marchewkę.
marchewkę dla renifera, pierniczek dla Mikołaja i zaraz jeszcze wlejemy tutaj mleczko, bo dzisiaj mam nadzieję, że odwiedzi nas Mikołaj, jak dzieci wrócą ze szkoły i z przedszkola. Także witamy Was bardzo, bardzo serdecznie w Mikołajki.
Drive alone in December rain. They play my favorite song. I see a snowflake melt on the deck. I'm awful cold and longing for the holiday.
Hej, hej, z Leosiem się jeszcze dzisiaj nie witaliśmy. Zobaczcie, jakie dzieci mają fajne, świąteczne stroje dzisiaj na Mikołajki. Leo dzisiaj też jedzie do teatru, więc będzie fajny dzień.
A ty patrz.
Nelcia ma, o proszę, jaką piękną sukienkę. Także co, zwarci i gotowi? O Boże, <laughs> co ty szalejesz? Lecicie, tak?
Tak.
Zobacz, Leosiek, <laughs> to się kręci. Dobra, to lecimy. Chodźcie, kochani, do szkoły. Kochani, ja właśnie robię sobie makijaż, zaraz wychodzę na paznokcie. Wczoraj byłam niedysponowana cały dzień, o czym Wam później opowiem. No i robię sobie teraz makijaż, patrzę na swoje perfumy, a tu proszę bardzo, taka naklejka. Czyja to sprawka? Nelci. Nelcia wczoraj tutaj urzędowała przy mojej toaletce i tak patrzę, czy gdzieś jeszcze są naklejki, ale nie, tylko na tych perfumach. Także zobaczcie, jak mój flakonik pięknie tutaj wygląda teraz. Dobra, jestem zwarta i gotowa. Nie, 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 to nie kawka. To jest, słuchajcie, ciepła woda z cytryną, bo zobaczcie, kubek zmienił kolor. Jak jest naprawdę ciepły, czy ciepła kawa, czy ciepła woda, czy ciepła herbata, to on zamiast zielonego, o, robi się czerwony. Tutaj możecie zobaczyć, że ta woda już jest taka lekko ciepła. Natomiast dzisiaj nie kawa, dzisiaj ciepła woda. Myślę, że jak będę u Kasi na paznokciach, to wypiję u niej kawkę. No, a tymczasem biorę wodę, zwarta i gotowa. Lecimy. Zima piękna dalej. Zobaczcie, jak się pięknie śnieg utrzymuje.
Darling, I get you on my mind when Christmas comes to town. It's getting cold, baby, I just want you close. I got all this joy in my heart, and if it's getting dark, yeah, we can go inside. Baby, won't you hold me tight? I don't need any presents, 'cause I know I have you. I just need you and me, and I know it will be a magic holiday. Oh, you make it all okay. Oh, it's a magic holiday. Ooh, the rest just fades away. It's you and me, a magic holiday. The fire's burning bright and the snow is falling down. Honey, I want you near. In your eyes, the whole world disappears. 'Cause when I'm feeling down, you're there to love me right. Nothing compares to this. It's such a bliss, my only wish is I don't need any presents, 'cause I know I have you. I just need you and me, and I know it will be a magic holiday. Oh, you make it all okay. Oh, it's a magic holiday. Oh, the rest just fades away. It's you and me, a magic holiday. A magic, a magic, A magic holiday. A magic, ooh, ooh, I don't need any presents, 'cause I know I have you. I just need you and me, and I know it will be a magic holiday.
Jestem, kochani, w końcu się mogę do Was odezwać z buzią we vlogmasku, z nowymi paznokciami. Zobaczcie, co tu się wydarzyło dzisiaj. Nowe paznokcie, czerń z czerwienią. Takie, proszę bardzo, kocie oko. Zobaczcie, jakie moje paznokcie w ogóle już są długie. Omega, omega, buzia się błyszczy, paznokcie rosną. Tak jak mówiłam, omega 3 to złoty środek. Dobra, mam sekundkę, odezwę się teraz do Was. Wróciłam już do domu. Czekam na Krzyśka, czekam na dzieci, bo już był u nas Mikołaj. Słuchajcie, jeśli jest weekend 6, to Mikołaj wpada rano. Zostawiamy w nocy ciasteczko, mleko i marchewkę. Natomiast jeżeli jest dzień tygodnia, to Mikołaj wpada po południu, żeby dzieci mogły się cieszyć już całe popołudnie i cały wieczór prezentami. Bo jakby tak wpadł rano, to ciężko by było się zebrać do szkoły i do przedszkola, a dzisiaj dzieci mają naprawdę fajny dzień, miały naprawdę fajny dzień. Nelcia miała chyba imprezę mikołajkową, Leo był w teatrze, także myślę, że fajny dzień dzisiaj za nimi. Dobrze, teraz się do Was już odezwę i powiem Wam, że jejku, w ogóle boli mnie ręka od trzymania tego statywu, no ale dobra, jakoś musimy dać sobie radę. Słuchajcie, mogę się już teraz do Was odezwać i tak ubolewam nad tym, że wczoraj nie pojawił się vlogmas. Dałam Wam znać rano na Instagramie, dałam Wam też rano znać na YouTubie, że nie będzie vlogmasa i powiem Wam, że no byłam święcie przekonana, że uda mi się, bo zazwyczaj vlogmasy co roku są u mnie codziennie. 2 lata temu podobne zdarzenie miało miejsce i jednego vlogmaska nie było. Natomiast słuchajcie, się nie śmiejcie tylko. Mąż zrobił placki. Mówiłam Wam w ostatnim vlogu, że mamy ochotę na placki, a ja nie jem o tak późnej porze. Natomiast chęć na placki wygrała i Krzysiek zrobił placki ziemniaczane od serca, specjalnie dla mnie i dla mojego teścia. I sam tych placków nie jadł, słuchajcie, bo nie miał ochoty, zrobił sobie coś innego na kolację. I ja zjadłam te placki z takim apetytem, że słuchajcie, zaszkodziły mi i się nimi zatrułam. Oglądałam sobie M jak miłość. W międzyczasie montowałam Wam vlogmas i jadłam te placki, ale strasznie dużo oleju się Krzyśkowi wlało i mówię, kurczę, Krzysiek, tak za dużo tego oleju trochę, ale wiecie, wzięłam ręcznik papierowy, zjadłam ze smakiem, szczęśliwa. O godzinie 12 w nocy, jeszcze gdzieś tam, tak, nie poszłam spać o 11, stwierdziłam, że skoro tak późno zjadłam, to położę się też i później i po prostu rano przedłużę sobie mój post przerywany. No i słuchajcie, o godzinie 12 w nocy Jak zaczęłam się źle czuć, jak zaczęło mnie mdlić, jak było mi niedobrze, to nie macie pojęcia. Położyłam się spać, no już nie będę, zaoszczędzę Wam tych szczegółów, jak wyglądała cała moja noc i jak wyglądał cały mój wtorek. Nie dałam rady ruszyć palcem, nie dałam rady ruszyć ręką, miałam non-stop spotkania z toaletą i po prostu nie miałam siły. Ja byłam przekonana, że mi przejdzie o godzinie 16, o godzinie 17 i będę mogła, wiecie, zacząć vloga troszkę później, ale niestety, wiecie, o której mi przeszło? Przeszło mi dokładnie o godzinie 22:40. Cały dzień się męczyłam i słuchajcie, Krzysiek nie jadł placków, więc sobie myślę, kurczę, co to może być? Ale mój teść jadł placki i też bardzo słabo się czuł. Także nie wiem, co tam się wydarzyło z tymi plackami, nie wiem, co tam nam zaszkodziło, ale ewidentnie wydaje mi się, że to właśnie te placki, które były zrobione tak od serca i które tak spałaszowałam i na które taką miałam wielką ochotę. No niestety, coś tam się nie pykło. Myślę, może jajka. Nie wiem, nie, ciężko mi powiedzieć, ale ewidentnie od placków ziemniaczanych. Także taka oto historia, dlaczego nie było vlogmasa. No powiem Wam, że wow. Ja to zawsze mówię w takiej sytuacji i zawsze to powtarzam. Dbajmy też o swoje zdrowie. Najważniejsze jest zdrowie. Kiedy człowiek tak leży w łóżku, czuje niemoc, nie może zrobić nic, czuje się fatalnie, dupy, że tak powiem, to wtedy dopiero docenia, Jezu, jakie to zdrowie jest ważne, ile nam daje możliwości w takim codziennym życiu. Także kochani, nie przedłużając, tak to właśnie wyglądało. No po prostu zdychałam. Zdychałam i się wkurzałam, że nie mogę nic zrobić i że przez te głupie placki taka sytuacja. No podejrzewam, że to placki, dlatego że mówię, no Krzysiek nie jadł, dzieci nie jadły, nic się nie wydarzyło, a my z teściem czuliśmy się paskudnie. To ja to w ogóle hardcore. Teść to jakoś tak delikatnie przeszedł, natomiast ja... O Jesus. O Jesus. No i widzicie, taka sytuacja. Dobra, czekam na Krzyśka, czekam na dzieciaki, bo tak jak mówię, Mikołaj już był, nie mogę się już ich doczekać. Marcheweczka zjedzona, ciastko zjedzone, mleko wypite, także zaraz będzie wielka radość. Także śmieję się po prostu, chodzę dzisiaj, nawet byłam u Kasi kosmetyczki i rozmawiałyśmy i mówię, no wiesz co, tak się placków zachciało, że zaszkodziły. Moi drodzy, wiecie co, w ogóle też jest, moi drodzy, teraz jak ja już mówię moi drodzy, to mi się to z Nelcią bardzo kojarzy, a to ona zmałpowała po mnie chyba, prawda, te moi drodzy. Więc Nelcia zachwycona, bo dzisiaj w kalendarzu dwa okienka. Wczoraj nie otwierałyśmy i dzisiaj, więc też pewnie otworzymy Wam dzisiaj nasze kalendarze. I co jeszcze Wam chciałam powiedzieć, w ogóle muszę zasłonić żaluzję, bo teraz ktoś ogląda mój tył właśnie, jeżeli się przechadza po wsi albo jedzie samochodem i zagląda na przykład.
Natomiast słuchajcie, co Wam jeszcze chciałam powiedzieć, to to, że kurczę, nie ubraliśmy jeszcze choinki. Taras mamy zrobiony przepięknie, jeszcze brakuje mi jakichś choineczek. Jutro pójdziemy sobie przed dom, włożę te Mikołaje, długopisy, które Wam pokazywałam. Natomiast choinka nie ubrana i mam nadzieję, że dzisiaj się za to zabierzemy. Zrobimy sobie ciepłe zimowe herbatki i ubierzemy w końcu choinkę. Miałam też przynieść poduszki do sypialni, także coś ja jestem w tym roku opóźniona. Dekoracje powyjmowałam, gdzieniegdzie postawiłam, ale jeszcze całe pudło dekoracji, ale później tak sobie myślę, kurczę, zrobię wszystko na samym początku grudnia, a później co? Nie będzie ozdób? Także słuchajcie, powolutku, powolutku. Jutro zrobimy poduszki, a dzisiaj mam nadzieję, że tę choinkę uda nam się, albo przynajmniej ją rozłożymy, a na przykład jutro ubierzemy, wiecie, podzielimy to sobie. O tak. Zobaczcie, ktoś tu chyba wrócił do domu i się zabrał za prezenty.
No i Mikołaj!
Był Mikołaj, ale marchewki kawałek zostawił, co?
No, a widziałaś Mikołaja?
<laughs> Co wy tam macie? Ale macie super. No nie, bo ja też dopiero do domku wróciłam, wiesz?
A dziadek Franek?
A dziadek nie widział, bo dziadek gdzieś chodził chyba na spacer jakiś długi, zimowy.
O, tu coś jest.
A pokaż, co to jest. O, koci domek Gabi? Ale to jakiś malutki taki.
A masz tu cukierka. A ty jest...
No i proszę bardzo, największa atrakcja. Elektryczny popit na baterię. Proszę bardzo. Ale akurat takie rzeczy mi się podobają, bo to wiecie, dziecko sobie ćwiczy.
I teraz jest drugi level i po 4.
Super, zapamiętuje. I Nelcia też dostała, tylko już gdzieś sobie z nim poszła.
O, tu się klika.
Tak, i wtedy klika się i pyk, pyk. I lecimy. Nelcia, zobaczcie, dostała taki mały koci domek Gabi i w środku jest Gabi i co fajne jest w tym domku, i dostała też króliczka, bo ona uwielbia pluszaczki. Co fajne jest w tym domku, to to, że to wszystko jest takie papierowe, więc będziemy dzisiaj miały robotkę do zrobienia, zobaczcie. Ale powiem Wam, że mega mi się to podoba, zobaczcie, jest Gabi w środku, a samemu trzeba zrobić łóżko, szafkę, piekarnik, także fajna sprawa. A domek w środku zaraz otworzę. Wow, wygląda tak, czekajcie. Nie, jedną ręką nie, a otworzę, zobaczcie, domek w środeczku wygląda tak, jest bez wyposażenia, w sensie no jest z wyposażeniem, tak, ale musimy to wyposażenie zrobić sami i tutaj mamy wszystkie potrzebne rzeczy, więc super. O, działa. No, klikaj z tyłu. Kochani, jako że wczoraj kompletnie nie miałam ochoty na jedzenie, dzisiaj jest to samo, ale już powoli gdzieś tam wraca mi apetyt. Powolutku jestem na suchej bułeczce dzisiaj.
Popity w akcji cały czas. Słuchajcie, te czekoladowe doniczki z malinami. O matko, chyba zrobię w najbliższym czasie takie deserki. Nie wiem, czy z malinami, czy z borówkami, ale wygląda to naprawdę fajnie. Doniczki z białej czekolady, w środku taki krem na bazie, czekajcie, czego? Na bazie mascarpone, śmietanki 30, ciasteczek. No, wygląda to naprawdę ciekawie, także myślę, że zrobię dzieciaczkom i nam, może jutro, może pojutrze, zobaczymy, ale wygląda to świetnie. A ja dzisiaj też, moi drodzy, byłam bardzo, bardzo, bardzo grzeczna i zobaczcie, co dostałam od Kasi, mojej Kasi kosmetyczki. Dostałam takiego Mikołaja. Także widzicie, jaka byłam grzeczna? Kochani, kochani, zaczynamy, otwieramy kalendarze.
Znowu powiecie co? Bo wczoraj mama chora była, nie nagrywaliście, wiecie?
Nie nagrywałyśmy, tak, wczoraj, bo mama była chora i teraz mamy 5 i 6 do otworzenia. Dobrze tam znalazłaś piątkę? To jest numer 5? O, znowu pomadka. Pokaż mamie.
Zobacz.
Piąteczka, brawo. Taka piękna pomadka z burżułem.
A potem mi dasz?
Tak, pomaluję Ci usta dzisiaj. Zobaczymy, jak ten kolor wygląda. Super!
Dobra.
No i teraz szukamy szósteczki.
O!
Jest malutka szósteczka. Nie wiem, czy dasz radę wyjąć, czy Ci pomóc. Dasz radę? O, to nie będzie tak łatwo. O, dobra, mamy to. Że co tam może być, jak myślisz?
O.
<laughs> O, eyeliner, ale to taki czarny, mama nie używa. Nie otwieramy.
Zobacz.
Albo dobra, no zobacz, no. Bo wiecie, tutaj będzie część rzeczy dla was.
Nie dam.
To nie otwieraj, bo to takie czarne damy widzom naszym, wiesz? Zrobimy nagrodę. I taki eyeliner powędruje do naszych widzów.
No.
Właśnie, kochani, muszę zrobić rozdanie. Dobra. I teraz kolejny kalendarz od Twinkle. <laughs> Co się cieszysz? Masz piąteczkę? Wow, duża piątka. Ale super. Ale ten kalendarz pachnie, powiem wam, kochani. Powolutku. Pachnie tak, jak nie wiem co. Pokażę, by się nie porwało. Czekaj. Na tę świecę czekałam.
No i to jest bardzo pachnące.
Bardzo <laughs> pachnący. Pokaż mamie. Gingerbread, słuchajcie, zapach świąt. Ja na tę świeczkę czekałam, nie będę ukrywać. Tej świecy nie miałam nigdy, bo to jest jakaś chyba nowa kolekcja.
Okej, teraz szukamy jaki numer.
Ale jak pachnie pięknie.
Jaki numer?
Co ty wzięłaś? Piątkę, tak?
No.
To teraz szósteczka, ale pachnie pięknie.
Czyli to?
Tak, to jest szósteczka, super. No i co tu na Mikołajki jest w kalendarzu? Numer 6. Wosk! Pewnie grzane wino?
Zobaczmy.
Nie, it's Christmas time. Jak pachnie?
No, powąchaj, bo to taki jest do kominka. Pachnie?
Możemy otworzyć.
No możesz otworzyć, kochanie, ale nie cały. Nie cały, mamuś. Nie, to nie do jedzenia, myszko. To jest wosk do kominka. To są świeczki takie. Nie, nie jedz, co ty. Pokaż mamie, jak pachnie.
Podobne do...
Wow, pięknie.
A dam świeczkę.
Wygląda jak czekoladka, prawda? Tak, damy świeczkę i zapalimy sobie dzisiaj.
Damy... Amniam.
No, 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 no. Wygląda jak czekolada, co?
A to trzeba było.
Oj, oj, oj. Dobrze, ale to tylko jedna kosteczka wystarczy, już nie łam więcej. No, także zobaczcie. Widzisz, Leoś, jaki wosk fajny?
Pa? A kawałeczek dajemy.
<laughs> Jedną kosteczkę, tak, do kominka.
Okej.
Okej, Nelcia tutaj przygotowała. Dobra, czekaj, mamy zapalniczkę. Wrzucimy do tego wosku, bo on już jest taki delikatny.
Podobne
Tutaj możesz wrzucić, bo ten wosk jest już, wiecie, wypalony.
pierwszy typu.
Czekaj, powolutku. Czekaj, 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 czekaj. Czekajcie, muszę jej pomóc. Tę świeczkę zabierzemy, zaraz damy nową. Dobra, mamy nową świeczkę. Ale możemy też tym, mama tym odpali. Mam taką fajną, zabierz paluszek, zabierz paluszek. Dobra, czekajcie. Pali się, pali się. Teraz poczekaj powolutku, bo to są dwie... Dobra, weź to. Okej. Jezu, czekajcie, bo ja wam tak nagrywam, a chcę, żeby ona tutaj ostrożnie. Dobra. I wrzucaj wosk i on się rozpuści niedługo. Super. Pięknie. Nelcia dostała jeszcze memory z Bingiem, także sprzątamy, koniec zabawy. Uciekają dzieci spać. Najpierw Nel, potem Leo.
Have heard on high, sweetly singing o'er the plains and the mountains in reply.